Witam Was serdecznie i zapraszam do wysłuchania prognozy na grudzień 2022 roku dla zodiakalnych bliźniąt. Karty są już potasowane, ale jeszcze tutaj, żeby nie było, przełożymy, co dla bliźniąt w tym miesiącu. Po prostu nie chcę tracić czasu na wizji, na tasowanie kart. Bliźnięta, wy w tym miesiącu. Siódemka monet. Oczekiwanie. Coś Wam się może dłużyć, możecie mieć wrażenie, że nie możecie się czegoś doczekać. Wasze wyzwanie, czwórka monet. Co jest przyczyną obecnej sytuacji? Czwórka buław. Co było w przeszłości? Trójka mieczy. O czym myślicie? Rycerz buław. Co w najbliższym czasie? Wieża. Wasze nastawienie, dziesiątka monet, wasze otoczenie, piątka mieczy. Czego się nie spodziewacie? Piątka buław, konflikt jakiś i rezultat śmierć. Powiem ciekawostkę, że tą śmierć miałam na spodzie talii. I tu mam jeszcze na spodzie dziesiątkę kielichów, więc jakieś relacje, rodzina. Dobra, lecimy. Zobaczymy, co tutaj wyniknie. Tak jak powiedziałam, wygląda na to, że na coś czekacie i teraz tak, albo to przyjdzie, albo przyjdzie tak niespodziewanie, że po prostu z butów wyskoczycie. Dlatego, że karta wieży mówi o wydarzeniach nagłych i niespodziewanych. Chociaż w kontekście tej siódemki monet, no to jest coś jednak wyczekiwanego. Chyba że na coś czekacie, to się coś innego wydarzy i was zaskoczy. Generalnie no to jest trzęsienie ziemi. To jest coś, co po prostu zmienia naszą optykę w ogóle. Ale może być też tak, że to wy zainspirowani tymi wydarzeniami, tą sytuacją, wy zmienicie optykę. Wy zmienicie podejście do jakiejś sprawy, pogląd jakiś. To, co mi przyszło pierwsze, to na przykład zmiana podejścia do świąt. Z takiego tradycyjnego, takiego, że coś muszę, że muszę po prostu pot z czoła ocierać i przygotować ten stół taki, bo tak wszyscy robią od lat i tak musi być, na podejście, ale ja w tym roku ten wolny czas chcę wykorzystać na odpoczynek, pakuję walizkę i wyjeżdżam w miejsce, gdzie odpocznę, bo tego mi trzeba.
Nie chcę stać przy garach, przepraszam za kolokwializm, tylko zmieniam. To i jako przykład to dałam oczywiście. Jako przykład, żeby nie było. A rodzinne sprawy się tutaj bardzo mocno pokazują, więc bardzo możliwe, że ta tradycja, takie podejście tradycyjne to jest ładne słowo, ale jeżeli nam to już zaczyna ciążyć, to możemy to odbierać jako schematyczne. Po prostu, a bo tak trzeba, bo tak zawsze było. Nie, nic nie trzeba. Chcę, owszem, robię, ale nie dlatego, że tak trzeba, bo tak wypada, to już w ogóle masakra. Rodzinne sprawy się pokazują tutaj, tutaj, więc no, tak jak powiedziałam, śmierć i wieża to są karty, które mówią o końcu, o zmianie, o transformacji. Widzę, że to może dotyczyć nie tego, co się dzieje wokół was, tylko co się dzieje w was. Że to wy jesteście gotowi, dojrzali na to, żeby zmienić myślenie na jakiś temat. No, nie zauważyłam, że ta karta też mi o tym mówi. Dlatego, że czwórka monet to jest trzymanie się kurczowo czegoś. Czegoś, kogoś, tradycji, wyobrażeń, osób, pracy, miejsc i tak dalej, i tak dalej. A to jest wasze wyzwanie, żeby to puścić. Zobaczcie, że ta osoba, która trzyma tę monetę, ona ma zajęte ręce. Nic nie może zrobić, no bo ma zajęte ręce trzymaniem czegoś, takiego status quo. Tak ma być i już. Bo tak było zawsze i koniec. Nieważne, że się duszę, że się męczę, że czuję się jak związana, ale tak ma być. A wy, mam wrażenie, że w tym roku wy jesteście innowacyjni, wy jesteście znakiem powietrznym, wy jesteście intelektualistami, więc wy po prostu powiecie, no nie, ja nie chcę tak schematycznie. Na przykład, to oczywiście jeszcze raz powtórzę, bo komentarze potem różne są. To jest przykład. Natomiast karta wieży mówi o zmianie całkowitej optyki w jakiejś sprawie. To, co było w przeszłości, to trójka mieczy. Jeżeli wam ktoś zrobił krzywdę, przykrość, wbił wam, że tak powiem, szpilę, no to już jest za wami. To już jest za wami. Przynajmniej takie tutaj poczucie skrzywdzenia. Przynajmniej to jest już za wami. Bo ja mam wrażenie, że wy tutaj albo tupniecie nogą, albo nie wiem, bo zaraz dojdę do tego, dlaczego o tym mówię, bo tu ktoś jest niefajny, to jest jakiś konflikt, tu jest jakaś kłótnia, jakieś przykrości, ktoś za waszymi plecami coś może działać. Tak jakby ktoś wam, nie wiem, to są takie zakulisowe działania. To jest tak jak na przykład, nie wiem, wy macie jakiś projekt, a ktoś na przykład, inne osoby umawiają się, że one wykorzystają ten pomysł i tak dalej. To jest kolejny przykład. O czym myślicie? Rycerz buław to To jest konkret. To jest dążenie do celu, to jest realizacja swoich planów, to jest podchodzenie do działania, które ma doprowadzić do celu, do realizacji projektu, do osiągnięcia czegoś, więc tak Was widzę dokładnie, tak? Czyli jakby się zabieram po prostu do tego. Tutaj nie ma rozkminiania, przepraszam, tylko po prostu jest przejście do konkretu. No i teraz się ta karta pojawia wieży, czyli ja oczywiście będę dopytywać, więc zaraz tutaj przejdziemy do tego. To są nagłe i niespodziewane wydarzenia lub wasze spojrzenie inaczej na jakąś sprawę. I to może być takie naprawdę, że po prostu inni spojrzą i powiedzą, aha, po prostu nie będzie sprzeciwu. Natomiast no u Was rodzina i dom się pokazuje bardzo mocno. Finanse, zabezpieczenie rodziny, dom w ogóle bardzo szeroko rozumiany, no to to jest Wasze nastawienie. Może być to oczywiście związane z okresem świątecznym i z tym, co wcześniej wspomniałam. Natomiast Wasze otoczenie, no to jest właśnie ta osoba, która gdzieś tam Wam za Waszymi plecami coś chce zrobić przeciwko Wam. Może tak bym powiedziała, coś Wam tutaj... Czy życzy Wam niedobrze, czy po prostu Wy tak myślicie, że ten ktoś Wam źle życzy? Bo muszę jeszcze jedną ważną rzecz dodać. Miecze to są myśli. Więc to nie musi być tak, że ktoś Was krzywdzi, tylko że Wy tak uważacie, że ktoś Was krzywdzi. Że jak on mógł, że jak oni mogli, dlaczego ten ktoś się tak zachował, to mi sprawiło przykrość. Okej, macie prawo tak myśleć, ale to nie znaczy, że ktoś naprawdę tak robi. To jest w waszej głowie. To jest wasze podejście, więc to bym chciała bardzo mocno zaznaczyć. Podkreślam dwoma kreskami. Miecze to wasze myśli. Wy jesteście znakiem powietrza, czyli miecze to jest wasz żywioł, więc tutaj wy bardzo często różne słowa analizujecie, zachowania czyjeś i możecie sobie troszeczkę dopisywać. Konflikt się pokazuje rzeczywiście, konflikt się pokazuje, jakaś walka może z tą osobą, może tutaj jakieś kłótnie, jakaś wymiana zdań. No, to tak delikatnie nazwałam, tak? Natomiast oczywiście skala jest szersza. No i na końcu pokazuje się karta śmierci, czyli zakończenia czegoś, waszej wewnętrznej przemiany, transformacji, że wy chcecie inaczej. Tak jak powiedziałam, tutaj niektórzy mogą naprawdę bardzo mocno się zdziwić, jak zobaczą, jak wy zmieniacie do czegoś podejście. Jak wy coś, nie wiem, kończycie, jak wy Zmieniacie perspektywę, jakby zmieniacie pogląd na jakiś temat. No i właśnie sobie wyobraźcie znowu coś, co jest bardzo mocno związane z tradycją i teraz wy mówicie, ale nie, bo ja właśnie, wiecie, ja to tam 20 wyjeżdżam, więc mnie nie będzie. Ale jak to wyjeżdżasz? Jak to my się w rodzinnym gronie nie spotkamy? No nie, bo ja nie będę po prostu stała w kuchni po to, żeby po prostu inni przyszli na gotowe, usiedli, pojedli i poszli i po prostu nikt tego nie doceni. Na przykład. Dopytuję. Dopytuję, dopytuję. Jeszcze raz oczyszczę. Dobra. Zacznę od tej karty czwórki monet. Znaczy tak, wy się czegoś trzymacie, bo wy czujecie, że to wam daje jakieś poczucie bezpieczeństwa, bezpiecznej przestrzeni, że wy w tym się czujecie tacy na swoim miejscu, że tutaj nabieracie sił przy tej osobie, albo w tym miejscu, albo w tej pracy, albo w tej sytuacji. Dlatego się tego trzymacie. Wy chcecie po prostu status quo zachować dla swojego poczucia bezpieczeństwa. Natomiast wiecie, jak to jest. Te dwie karty to mówią o wychodzeniu ze strefy komfortu. To jest bycie w strefie komfortu. To jest nie wychodzę na zewnątrz, no bo tam mogą wilki być, tak? No i w związku z tym siedzę, no i się ograniczam i to mnie hamuje i to mnie blokuje. Sprawdźmy tą trójkę mieczy. Sprawdzam ją, ponieważ to może być związane bardzo mocno też z tą piątką mieczy. No as mieczy. Tak jakby ktoś was zostawił, jakby coś, co do was dotarło, sprawiło wam przykrość, ale to było w przeszłości. Natomiast tutaj ktoś może jeszcze, to mogą być dwie różne też sprawy, natomiast to tak wygląda, jakby coś się wyjaśniło, coś wyszło na jaw, co wam po prostu przykrość sprawiło. No dobra, idziemy do tych kart najważniejszych. Tak ja to odczuwam. Do tej karty wieży. <laughs> Powiem tak, jak się wkurzycie, bo chyba nie mogę, nie mam tu jakiegoś innego słowa do użycia. Jak się wkurzycie, jak tupniecie nogą, jak po prostu iskry pójdą, no powiem wam tak, może być wielka awantura. Tak sobie myślę, przez kogo wywołana, nie wiem przez kogo. Możecie być wy jakby osobą, która zacznie, a możecie być też sprowokowani przez kogoś. Ale powiem tak, tu będzie ogień i dym. Ogień i dym, naprawdę. No ja widzę osobę, która stoi, tupie nogami, trzaska drzwiami, wychodzi, mówi dość. Tak to widzę. <clears throat> Zapytałam piątkę mieczy.
Aha, zanim położę tą kartę. To jest osoba, to może być osoba, która jest niezadowolona z tego waszego postępowania też. Znaczy, ktoś tu was chce ograć. Ktoś chce was tu ograć. Ktoś chce w taki niezbyt fajny sposób jakąś przewagę nad wami zdobyć. Nie wiem, to jest jakaś konkurencja dla mnie, bo to są zawody, walka. No, to już każdy musi dopasować do swojej sytuacji. To jest ktoś, kto chce nad wami mieć przewagę, kto chce z wami wygrać. O, tak bym powiedziała. Dopytam o tą piątkę buław. To znaczy, ta sytuacja konfliktowa może zmienić, może przetasować tutaj sytuację, tak bym powiedziała, bo no tu się zadzieje. Dla was się zadzieje bardzo. I to może skutkować, nie wiem, zakończeniem relacji, zmianą waszą, przemianą waszą tak absolutną, że to po prostu wy sami możecie być nawet zaskoczeni. Ale no, powiem wam tak, trzymanie się jakichś sytuacji, relacji, spraw, dlatego że no tak będzie lepiej, nie będę tego ruszać, chyba już wam się znudzi, chyba macie już tego dosyć i w związku z tym jakiś konflikt, jakiś... Proszę pamiętać, że nasza złość daje nam informację o tym, co nam nie pasuje. Jeżeli jesteśmy niezadowoleni, jeżeli jesteśmy sfrustrowani, znaczy, że to jest coś dla nas niefajnego, niekorzystnego, niedobrego. To nam nie robi dobrze. No więc trzeba tu poruszyć tą sytuacją. No dobrze, sprawdzamy kartę śmierci. Moi drodzy, pamiętajmy, dzisiaj, jutro, zawsze i w ogóle. Każdy koniec jest nowym początkiem. I tak to widzę dla Was. Ale powiem Wam tak, tutaj mury runą. Tutaj po prostu będzie... To nie będzie tak gładko, że tak, no to ja teraz tak. Nie, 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 nie. Tu będzie w Was taka przemiana zajdzie, że wy powiecie dość. I to słuchajcie, to nawet nie musi być tak, że wy się z kimś musicie pokłócić, chociaż to wychodzi mi frustracja. To nie znaczy, że to wy musicie wygarnąć komuś wprost albo się pobić z kimś. Nie.
Dlatego, że o ile tutaj jest takie zmiana o 180 stopni, zmiana perspektywy, to tutaj w karcie śmierci to już jest bardzo dojrzała decyzja. Koniec z tym. Ja teraz mam nowy sposób na spędzanie grudnia. Ja teraz mam, nie wiem, nową pracę, ja teraz wchodzę, zaczynam nowe życie, ja teraz kupuję nowe mieszkanie, teraz się wyprowadzam w nowe miejsce, teraz zaczynam nową relację. Ale to jest już gotowość wasza w was. Bardzo przemyślane, bardzo dojrzałe i bardzo takie wynikające z was, z waszej potrzeby tej zmiany. Jaka rada dla was na ten miesiąc? Uważam, że bardzo mocny. Rada jest taka, że możecie wszystko. Możecie to zrobić, jeżeli wam nie pasuje jakieś tradycyjne podejście. Znaczy ja się tego przykładu trzymam, bo tutaj jest ta rodzina i dlatego dom, rodzina, więc o to chodzi. No to zróbcie coś z tym, a możecie z tym coś zrobić. Powiem szczerze, że może ktoś będzie próbował wam się sprzeciwić, ale wy jesteście tak konsekwentni, tak jesteście przekonani o tym, że wy już nie chcecie po staremu, wy chcecie inaczej, wy chcecie po nowemu. Macie dwa asy, no więc to też o czymś świadczy, nowy początek. I jeszcze na dodatek maga macie, więc nowy, nowy początek, który możecie zrealizować. Wszystko jest w waszych rękach. Życzę wam udanego miesiąca, życzę wszystkiego dobrego i pozdrawiam.